W imię Ojca, Syna i Ducha Świętego. Amen. Patrząc na całokształt dzieła stworzenia, Bóg widział, że było ono bardzo dobre. Nie tylko tak jak pojedyncze elementy tego stworzenia, które były po prostu dobre. Całokształt jest bardzo dobry. Jest tak dlatego, że całość jest czymś więcej niż tylko sumą części. Możemy to w prosty sposób zilustrować. Jeśli spojrzymy na samochód, samochód to nie jest tylko losowa zbieranina jakichś elementów. Jeśli rozmontujemy samochód na części pierwsze i zrzucimy te wszystkie części w jedno miejsce, to to jeszcze nie będzie samochód. Aby stał się samochodem, potrzeba, aby zapanował tam pewien porządek, aby wszystkie części trafiły na swoje własne miejsce i zostały połączone w odpowiedni sposób. Wtedy mamy do czynienia z pewnym porządkiem, pewną harmonią. I właśnie ten porządek, właśnie ta harmonia sprawia, że całość to jest coś więcej niż tylko prosta suma wszystkich części. I tak też stworzenie Boże to jest coś więcej niż tylko sumowanie wszystkich różnych stworzeń. To jest pewna harmonia, pewien porządek i tylko ona zasłużyła na to, żeby w Księdze Rodzaju zostać nazwana bardzo dobrą. Ten porządek i ta harmonia dzisiaj będzie nas zajmowała. Dzisiaj, gdy na zakończenie tej mszy świętej będziemy uczestniczyli w poświęceniu naszego sztandaru, to będziemy uroczyście celebrowali poświęcenie pewnego symbolu, symbolu właśnie porządku i harmonii, symbolu tej społeczności, jaką jest nasza szkoła. Bo szkoła, podobnie jak samochód, to nie jest tylko suma części. Gdybyśmy nie byli, gdybyście wy nie byli uczniami tej szkoły, my nie byli nauczycielami w tej szkole, to nawet gdybyśmy się znaleźli w tym dokładnie budynku, wszyscy razem, to nie bylibyśmy szkołą świętego Tomasza z Akwinu. Dopiero uporządkowanie tych wszystkich części sprawia, że jesteśmy tą szkołą. Dopiero to, że wy jesteście uczniami umieszczonymi w konkretnej klasie, z konkretnymi nauczycielami, z konkretnymi wychowawcami, że obowiązuje tutaj konkretny porządek, wszystkie te przepisy, cała ta harmonia właśnie sprawia, że szkoła jest czymś więcej niż tylko sumą części, jest czymś więcej niż tylko zbieraniną tych wszystkich ludzi, którzy się dzisiaj tutaj zgromadzili. Jest pewnym porządkiem, pewną harmonią i sztandar jest takim podpadającym pod zmysły wyrazem, symbolem tej jedności, tego porządku, tej harmonii. Dlaczego opowiadam dzisiaj w święto naszego świętego patrona o porządku i harmonii? Dlatego, że Święty Tomasz z Akwinu i jego życie i działalność to jest ten wyraz, być może najwyższy wyraz, jaki kiedykolwiek udało się ludzkości osiągnąć porządku i harmonii. Wydaje się, że od tego momentu już tylko było mniej porządku i harmonii. Ten moment, w którym święty Tomasz pisze swoją sumę teologiczną, ten moment, w którym on działa, to wysokie średniowiecze, pomimo wszystkich swoich wad, które oczywiście, że również posiadało, wydaje się, że było właśnie tym momentem, gdzie był najgłębszy porządek i największa harmonia. Dlaczego? Otóż dlatego, że na poziomie najważniejszym, na poziomie poznania samej rzeczywistości, na poziomie działania naszego rozumu panowała harmonia, panował porządek. Dzisiaj nasz świat jest światem, który się rozpadł. Rozpadł się na poszczególne elementy, w którym nie ma porządku i harmonii. Widzimy to w zasadzie powszechnie, tylko często nie potrafimy poskładać właśnie tych elementów, nie potrafimy wyciągnąć tego wniosku. Jakże często mówi się dzisiaj o ludziach, którzy są zamknięci w bańkach informacyjnych. Jakże często mówi się o podzielonych społeczeństwach. Chesterton w swoich publikacjach pisał, że wprawdzie teraz jesteśmy w stanie przemieszczać się on patrzył z perspektywy Wielkiej Brytanii, z Wielkiej Brytanii do Francji dużo szybciej niż działo się to w średniowieczu, a my możemy nie tylko zrobić to jeszcze szybciej, ale cały czas komunikujemy się za pomocą współczesnych mediów. Dystans wydaje się, że się skrócił, a jednocześnie nigdy ludzie nie byli sobie tak bardzo obcy. Chesterton mówi, że człowiek wtedy w średniowieczu wprawdzie potrzebował 3 miesiące, żeby z Anglii dostać się do Francji, ale jak już się tam dostał, to bez problemu był w stanie się porozumieć z Francuzami. Nawet jeśli francuskiego nie znał, porozumiewał się po łacinie. Łacina jest tutaj tylko takim wyrazem, tylko jednym elementem, nie jest najważniejszym elementem, jest raczej tylko już takim podpadającym pod zmysły wyrazem tej jedności. Dużo ważniejszy był sposób myślenia. Ten sam sposób myślenia. I nawet jeśli ludzie toczyli ze sobą wojnę, nawet jeśli zwalczali się, to myśleli na podstawie tych samych zasad. Dla człowieka średniowiecza, niezależnie od tego, czy pochodził on z Anglii, czy pochodził on z Francji, czy pochodził on z Polski, było oczywiste, że zasada niesprzeczności obowiązuje, że coś nie może jednocześnie być i nie być w tym samym czasie i dokładnie w tym samym znaczeniu, w tym samym aspekcie. Podstawowe zasady logicznego myślenia były te same. Co więcej, nawet nie tylko w Europie, nawet krzyżowcy, którzy szli zdobywać Ziemię Świętą, gdy zaciekle walczyli z muzułmanami, i tak lepiej się z nimi rozumieli, niż współcześnie my się rozumiemy z muzułmanami, bo tam była mimo wszystko nić porozumienia, były pewne elementy Zaczerpnięte właśnie z tego samego sposobu myślenia, na przykład wyrażane w bardzo podobnym etosie rycerskim. I tak jak krzyżowiec i muzułmanin mogli wyzywać się wzajemnie od niewiernych i pogan, to jednocześnie potrafili szanować swoje rycerskie cnoty. Potrafili docenić dobrego wojownika po drugiej stronie, który godzien był tego, żeby na nim ten miecz wyszczerbić. Dzisiaj natomiast nie ma takiej jedności. Nie tylko z tymi odległymi kulturami nic nas albo prawie nic nas nie łączy dzisiaj, ale nawet wobec tych najbliższych, nawet wobec naszych sąsiadów, a niekiedy nawet wobec naszej własnej rodziny. Jesteśmy jakby obcy ludzie, jakby ludzie mówiący zupełnie innym językiem. Jakbyśmy używamy tych samych słów, ale rozumiemy je inaczej. Bo myślimy inaczej. Bo dzisiaj zasada niesprzeczności i inne te podstawowe zasady ludzkiego myślenia nie są powszechnie uznawane. Dzisiaj, gdy popularnym sloganem jest, że każdy ma swoją prawdę, nie ma znaczenia, co jest prawdziwe. Jeśli każdy ma swoją prawdę, to nie ma już prostej, obiektywnej rzeczywistości. Nie ma już prostego faktu, że ten pulpit jest albo nie jest z drewna. Jeśli prawda jest jedna i obiektywna, no to z czegoś ten pulpit jest zrobiony. I ktoś ma rację, a ktoś nie. Jeśli każdy ma swoją prawdę, to nie da się tego sprawdzić, nie da się ostatecznie porozumieć, nie da się nawet sensownie pokłócić. No bo nie da się, nie ma płaszczyzny, na której można się porozumieć, bo rozpadł się nasz świat myśli najpierw. I święty Tomasz z Akwinu to jest ten człowiek harmonii, ten człowiek porządku, bo on jest tym człowiekiem zjednoczenia, zjednoczenia myśli ludzkiej. Zwykle on kojarzy się jako filozof. I to jest trochę błąd, bo właśnie święty Tomasz jest tym syntetykiem, jeśli tak można powiedzieć. On łączy filozofię z teologią, łączy nawet filozofię, teologię z naukami przyrodniczymi w sposób szczątkowy, ale jednak podążając lekko za myślą swojego nauczyciela Alberta Wielkiego. Ten aspekt też gdzieś tam się pojawia. Oczywiście on sam nie praktykuje tych nauk przyrodniczych, ale one są w jego systemie bardzo konkretnym, poważnym elementem poznania rzeczywistości. Nie jest to jego własny element, ale to wszystko jest zgrane, syntetyzowane, umiejscowione, umieszczone na właściwym miejscu. I wtedy ta wiedza ludzka stanowi pewien gmach. W ramach tego gmachu można się nie zgadzać, można się kłócić, tak, ale jest nić porozumienia, jest ten moment, jest ta płaszczyzna, na której można te argumenty wymienić, czego my dzisiaj nie mamy. I świat później, po świętym Tomaszu z Akwinu, Zaczął dzielić. Dzielić coraz mocniej ludzką wiedzę. Najpierw tak bardzo drastycznie, to zaczęło się już wcześniej, ale tak bardzo drastycznie u Lutra. Absolutny podział teologii od filozofii. Później idzie to już lawinowo coraz dalej. Filozofia i teologia nic ze sobą wspólnego nie mają. Ostatecznie filozofia również zostaje oddzielona od nauk ścisłych, nauk przyrodniczych. Filozofia zostaje oddzielona z czasem nawet od logiki i staje się już tylko taką zabawą myślami, zabawą pojęciami. Nierzadko, ale właśnie w tą stronę. Teologia z kolei odcięta od nauk przyrodniczych, odcięta od filozofii, staje się tym, czym dzisiaj widzimy, że ona jest. Staje się albo jakimś takim mówieniem o uczuciach, o subiektywnych doznaniach, albo już zupełnie taką służką jakiejś socjologii, zupełnie nic nie znaczącą. No bo bez logiki, bez czerpania doświadczenia z kontaktu z rzeczywistością, teologia też zadziałać nie może. I nauki przyrodnicze też się rozeszły między sobą. I dzisiaj mówi się wiele o potrzebie interdyscyplinarności. Dlaczego się o niej mówi? Bo świat widzi, że te nauki przyrodnicze rozeszły się tak daleko od siebie, że specjaliści za bardzo nie potrafią się ze sobą porozumieć. Właśnie dlatego nie potrafią się porozumieć, bo wcześniej nasz świat rozpadł się. Rozpadł się harmonię, utraciliśmy harmonię i porządek ludzkiej myśli, utraciliśmy wspólną bazę myślenia, podzieliliśmy naszą wiedzę, oderwaliśmy filozofię od teologii i obie te nauki od nauk przyrodniczych. I świat w ten sposób stracił spójność, stracił porządek, stracił harmonię. Jeśli można powiedzieć, nasz świat myśli nie jest już bardzo dobry. I dlatego właśnie dzisiaj świętujemy świętego Tomasza z Akwinu i dlatego dzisiaj się znajdujemy w szkole świętego Tomasza z Akwinu, że chcemy ten stan w miarę możliwości przywracać. Chcemy, żeby świat był bardzo dobry. Chcemy przywrócić tą spójność ludzkiego myślenia i dlatego was, drodzy uczniowie, dręczymy w szkole filozofią. Dlatego was, szanowni nauczyciele, również dręczymy filozofią, bo ona jest tą podstawą, oczywiście połączona z innymi naukami, jest tą podstawą, która powoli może próbować jednoczyć nasze myśli. I myślę, że nawet często nie wiecie, jak wiele elementów działa właśnie tak łącząco, tak porządkująco. W zasadzie każde kazanie, jeśli kazanie jest wygłoszone właśnie w duchu tej dawnej teologii, to jest taką syntezą, która próbuje połączyć filozofię, teologię i być może, no, bez wątpienia logikę, ale być może również jakieś elementy tych nauk przyrodniczych. Syntetyzuje, łączy, porządkuje.
Za każdym razem, i tutaj już dochodzimy do tych naszych małych, praktycznych spraw, bo nie tylko wielka filozofia porządkuje, harmonizuje tą rzeczywistość, ale jak mawiał jeden z naszych profesorów w seminarium, porządek w świecie zaczyna się od cicho zamkniętych drzwi. Wszystkie te drobne elementy porządku, ten drobny porządek, który mamy w naszej duszy i który później próbujemy wyprodukować na zewnątrz, to również jest element wprowadzania tego porządku, tej harmonii. Wtedy, gdy dostosowujemy się do właśnie tego porządku, harmonii panującej w szkole, wtedy, gdy staramy się żyć w taki sposób, żeby innym było z nami przyjemnie. Wtedy, gdy praktykujemy cnoty, wtedy, gdy przystępujemy do sakramentów, wtedy praktykujemy ten porządek i tą harmonię. Wtedy, gdy uczymy was, żebyście pozdrawiali każdą osobę dorosłą, którą spotkacie w naszej szkole i dręczymy was, że nie macie kompletnego mundurka. I wtedy, gdy stawiamy wam spóźnienia, wtedy próbujemy wprowadzać porządek i harmonię, uczyć was tego porządku i harmonii. I to wszystko, właśnie jak to w porządku i w harmonii, wszystko ma znaczenie. Zarówno ta najwyższa filozofia, ta sfera idei, jak i ta zwykła mała codzienność, zwykłe nasze małe codzienne obowiązki, gdy ksiądz na korytarzu wam mówi, żebyście włożyli koszulę w spodnie, to również jest to element wprowadzania tego porządku i tej harmonii, bo zachowywanie tych wszystkich zasad, zasad kultury osobistej, naszego sposobu ubierania się, noszenia mundurka w szkole, to wszystko również jest sposób na wprowadzanie porządku i harmonii. Dzisiaj prośmy świętego Tomasza z Akwinu, gdy po raz pierwszy zjednoczymy się wokół sztandaru, po raz pierwszy będziemy mieli nasz szkolny symbol tej jedności, to prośmy świętego Tomasza z Akwinu szczególnie gorliwie, żebyśmy potrafili w nas samych tą harmonię wprowadzić i później też coraz dalej, coraz dalej w naszych rodzinach, w naszych miejscach pracy, wszędzie dookoła nas, w naszych przyjaźniach, relacjach rówieśniczych wprowadzać tą harmonię, ten porządek, bo Pan Bóg widzi, że to jest bardzo dobre. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Krzyżu święty nade wszystko, drzewo przenajszlachetniejsze.